Było wielu słuchaczy, studentów, byli ludzie ze Szczecina, z miasta, była też i kadra naukowa, co było dla nas miłe. I my mieliśmy świadomość, bo w ciągu tych dziewięciu lat Porta Holding zapłaciła państwu w postaci podatków trzysta milionów dolarów. Państwu. Banki zarobiły ponad dwieście siedemdziesiąt sześć milionów dolarów, odsetki, tak. Wszyscy zarabiali. Ja się dowiedziałem, profesor Bąkowski nas poinformował, że robił badania, może dzisiaj będzie występował, to uściśli, w jakim to okresie było. Ja tego nawet nie wiedziałem, nie robiliśmy takich analiz funkcjonując w holdingu, że Stocznia Szczecińska Porta Holding płaciła, i proszę dobrze słuchać, mam nadzieję, że profesor będzie i przypomni ten fakt, płaciła pięćdziesiąt, o jest profesor, więc nam przypomni ten fakt, pięćdziesiąt procent podatków, i słuchajcie Państwo, całego polskiego przemysłu ciężkiego. Stocznia Szczecińska w Szczecinie, Porta Holding. I jest to fakt matematyczny, ekonomiczny, gospodarczy, no i prawda. I to wszystko dzisiaj się pyta, no i jakie wy macie podstawy? Podstawy, dzisiaj żyjemy w czasach globalizmu. Tak zdefiniowano nam, mamy i twórcy globalizmu w swoich założeniach, jak ktoś się dobrze wczyta, piszą w pierwszych słowach swego listu, że źródłem rozwoju społeczeństw, regionów, et cetera jest makrobiznes. Co to znaczy ten makrobiznes? Czyli ten rdzeń, który przyciągnie cash, a nie wyda cash. Przyciągnie pieniądz. W Szczecinie tym rdzeniem, czy się chce mówić, czy nie, po tym wszystkim, co powiedziałem, była Porta Holding. Tu rok w rok wpływało ponad siedemset milionów dolarów, proszę Państwa, w ten region. Oczywiście, że to i to też powodowało tutaj i konsumpcję. A co twórcy globalizmu mówią? Bo jak jest makrobiznes, czyli silna podstawa gospodarcza dla funkcjonowania regionu, społeczeństwa, to jest bezpieczeństwo. I nie trzeba wtedy żadnych ustaw, żadnych rozporządzeń. Mikrobiznes, small business przy tym sam się rozwinie. Co zresztą widzieliśmy. W latach dziewięćdziesiątych nikt w Szczecinie nie musiał tworzyć, te firmy sobie same funkcjonowały. Najpierw stocznia kupowała gdzieś tam ubrania robocze, później powstała jakaś firma i zaczęła szyć te ubrania robocze i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, wszystko. To tak powstawało. I jak mówiąc o aspektach gospodarczych, no mówię o tym, ale to jest, a można by już nie mówić, bo już n razy to mówiliśmy. Natomiast trzeba to jak mantrę przypominać, że to nie jest opowiadanie, że to są cyfry, za które my powtarzamy i nikt nam tego nie powiedział, co wy mówicie.
Jakie trzysta milionów dolarów inwestycji? Jakie trzysta milionów dolarów podatków? Nikt nie zaprzeczył. A w okresie hossy, proszę Państwa, serce się kraje, cały świat zarabia. Nasi koledzy, Henryk Pająk, szef kontroli, pracuje w Chinach. Tam te same sto siedemdziesiąt osiem budowano, ale o pięć milionów dolarów drożej. Jako że jest superwajzerem, więc dotyka litery kontraktu. I to nie jest tajemnica, bo kontrakty na świecie nie są tajemnicą. W shipbuildingu. One są publikowane. W Clarksonie, jak ktoś chce, to, to to wie. A u nas wszystko zdołowane. I nie chcemy tego rozpatrywać. Składamy wniosek o układ. Czy on jest uprawniony? Proszę Państwa, no, odpowiedź jest jednoznaczna. W dwa tysiące drugim roku w państwie prawa, w trzeciej Rzeczypospolitej, jedenastego czerwca Sąd Rejonowy w Szczecinie wobec bierności rządu, bo rząd nie chciał dać tych czterdziestu milionów dolarów gwarancji. No to zarząd mówi, trudno, sami sobie poradzimy, zrobimy kolejny raz układ z wierzycielami. I Sąd Rejonowy w Szczecinie jedenastego czerwca dwa tysiące drugiego roku, a więc na miesiąc przed upadłością, otwiera układ. Układ staje się prawomocny. A co to znaczy? Żeby otworzyć układ, to zarząd Stocznia Porta Holding musiały złożyć listę wierzycieli. Złożono to bodajże w kwietniu dwa tysiące drugiego roku. Czyli cała dokumentacja, wniosek, lista wierzycieli, wszystko, wszystko trzeba było złożyć. I sąd jedenastego czerwca otwiera układ. Stwierdza tym samym, że przyczyny kłopotów są zewnętrzne, a nie wewnętrzne. Że księgowość, księgi prowadzone są prawidłowo, że podatki są płacone. I układ otworzony, no prezes już wspominał, w ciągu jednego dnia, dwudziestego dziewiątego lipca, ten układ na tej samej rozprawie, najpierw umarza się układ, nie czeka się na układ, to już prawnicy mogą się wypowiedzieć na uprawomocnienie, bo tak w prawie jest, żeby wykonała, mo-, mogła być wykonana czynność x plus jeden, to czynność x musi być prawomocna. Umarza się dwudziestego dziewiątego układ i dwudziestego dziewiątego ogłasza się upadłość i trzydziestego jest syndyk w, w stoczni. No ale to już prawnicy mogą skomentować. Ja według mojej wiedzy, no, jest to, jest to niepoprawne i to nie było działanie dobre prawnie.
Czyli my uzyskaliśmy już przesłankę. I ja pytam dzisiaj po raz kolejny, co się stało między jedenastego czerwca dwa tysiące drugiego roku a dwudziestym dziewiątym lipca dwa tysiące drugiego roku? Iluż tu wierzycieli przybyło, że do dzisiaj, w ciągu ośmiu lat, sąd nie jest w stanie zamknąć listy wierzycieli. A dlaczego mówię o liście wierzycieli? Zaraz do tego dojdziemy. To jest właśnie jedyna przyczyna odrzucania naszych wniosków. Co się stało między jedenastego czerwca dwa tysiące drugiego a dwudziestym piątym marca dwa tysiące dziesiątego? Ktoś zaciągał zobowiązania w Stoczni Porty Holding? Przecież tam jest syndyk. Tam wszyscy działają po prawie, wszyscy się trudzą i mordują, jak pomnażać nasz trud i nasz majątek. Wybaczcie, że mówię z przekąsem, ale prezes, ja jestem, też jestem świeżo po lekturze tej odpowiedzi na nasz wniosek. I przypominam sobie jesień ubiegłego roku, kiedy po raz kolejny zostaliśmy wybrani do zarządu. Z wieloma z was się wtedy spotkaliśmy i państwo wtedy mówiliście, mówiliśmy o swojej projekcji, co będziemy robić, przygotowujemy projekt, o układ i złożymy ten wniosek. Wtedy państwo, niektórzy z was powiedzieli: prezesie, dajcie sobie spokój. Znowuż będą przecinki, kropki, myślniki. To trzeba rozwiązać inaczej. Ja, wychowany w duchu hierarchicznym, w porządku, radosny, że mamy wolną Trzecią Rzeczypospolitą. Osobiście. I dzisiaj muszę powiedzieć Państwu, tym, którzy tak mi radzili, przepraszam. Ja wtedy powiedziałem nie, złożymy wniosek. Jest to państwo prawa, żyjemy w demokratycznym, cywilizowanym kraju. Byłem po wielu konsultacjach z prawnikami i to naprawdę topowymi, którzy powiedzieli tak streszczając: wniosek o układ nie trzeba podpierać. On sam z siebie się broni. I profesor prawa w Polsce powiedział, a niech wam dadzą drugi przykład układu, gdzie na koncie jest pół miliarda, gdzie jest jeszcze załoga, gdzie jest jeszcze majątek niezdemontowany. Nie podadzą. To jest jedyny przykład. Bo to jest możliwe.
I teraz wrócę do tych meritum sprawy, bo to muszę Państwu powiedzieć. Nie w dniu dziś wczorajszym podjęto decyzję, tylko zarejestrowane jest w aktach w dniu dzisiejszym, dwudziestego piątego. Ale muszę krótko powiedzieć. siedemnastego listopada składamy wniosek o układ. Sąd zaczyna z nami jazdę i tam na początku stycznia już, bo my złożyliśmy wniosek o układ, jednocześnie o odwołanie sędziego komisarza i wstrzymanie likwidacji. No to jest to same, logiczne, bo jak ja chcę układu, to mówię wstrzymaj likwidację. No sąd zaczął, że nie zgadza się na odwołanie sędziego komisarza. No przywołaliśmy artykuły wskazujące na to, że skoro sędzia komisarz uczestniczył w identycznej czynności w dwa tysiące czwartym roku, działając, i to była czynność ze skutkiem niekorzystnym dla nas, mamy przypis dający nam, co prawda tam jest przypis, mamy prawo występować o zmianę.